Jutro będziemy w zasięgu wyżu z nad Bałkanów, pozostaniemy w łagodnym polarno-morskim powietrzu. Anna Soporek, dobry wieczór. Zapraszam na prognozę pogody. Jutro rano mglisto, a w ciągu dnia nadal przeważnie zachmurzenie duże, z przejaśnieniami większymi na południu naszego regionu. Tam też trochę słońca. Nadal dość ciepło, jak na grudzień, na termometrach przeważnie sześć siedem stopni, wiatr z kierunków południowych, słaby i umiarkowany, ciśnienie wzrośnie. I czas na kolejne dni. W niedzielę niebo przesłonięte chmurami, delikatnie może popadać deszcz, maksymalnie sześć stopni. W poniedziałek słonecznie w pasie od centrum po południe, na pozostałym obszarze większe zachmurzenie i na termometrach maksymalnie siedem stopni. We wtorek mglisto, nawet w ciągu dnia mało przejaśnień i od czterech do maksymalnie sześciu stopni. Do zobaczenia jeszcze dziś przed dwudziestą drugą.